Idziesz ulicą. W pewnej chwili twój wzrok przykuwa wiszące na słupie ostrzeżenie o reptilianach, którzy grasują w mieście. Pamiętasz, jak kiedyś prowadziłeś tę sprawę, ale nigdy nie udało ci się złapać żadnych jaszczurów. A tymczasem zmierzasz do parku, gdzie od kilku dni ogromny wilkołak terroryzuje mieszkańców. Wiesz, że stwór ma żonę. To jedyna osoba, która jest w stanie go uspokoić i pomóc mu powrócić do ludzkiej postaci. Na miejscu spotkałeś trzy dziewczyny. Każda z nich może być małżonką potwora. Pytasz je o to. Żadna z nich nie chce się jednak przyznać. Musisz więc sam ustalić, która z kobiet jest żoną wilkołaka. Widzisz kłaczki na ubraniu tej dziewczyny? To sierść wilka, a zatem to ona jest żoną wilkołaka. Kobieta podeszła do potwora, przytuliła go, a on zmienił się w człowieka. Wracasz do samochodu. W pewnej chwili słyszysz krzyki dobiegające z rzeki. Jakaś kobieta woła o pomoc. Wskakujesz do wody i pędzisz w jej kierunku. Na miejscu okazuje się, że są tam jeszcze dwie inne kobiety. Wszystkie drą się w niebogłosy, ale tylko jedna z nich jest człowiekiem i naprawdę potrzebuje pomocy. Pozostałe to syreny, które chcą zwabić cię do swojego podwodnego królestwa. Jak ustalić, która z nich jest człowiekiem? Wystarczy zanurkować i sprawdzić, która dama w opresji nie ma ogona. Emilia wygrała na loterii i może wybrać sobie nagrodę. Ma trzy opcje: nowiutkie Ferrari, torebkę Gucci i buty od Jimmy'ego Choo. Przyjrzyj się nagrodom i pomóż dziewczynie dokonać najlepszego wyboru. Emilia powinna wybrać torebkę. Logo Ferrari i Jimmy'ego Choo tak nie wyglądają, więc wychodzi na to, że samochód i buty to podróby. Troje najlepszych przyjaciół spotkało się w kawiarni, by omówić pewne sprawy. Wiktor zamówił ciasto z owocami, Szymon poprosił o szklankę soku, a Leon wyjął z torby batonika energetycznego i zaczął go jeść. Kelner przyniósł im ciasto i napój i poszedł. Szymon bez żadnych oporów zaczął pić, ale Wiktor nawet nie tknął swojego ciasta. Dlaczego? Są na nim plasterki pomidora i ogórka, a przecież zamówił ciasto z owocami. Pewien archeolog przedziera się przez gęstą dżunglę na nieznanej wyspie. Szuka drogocennego skarbu, liczącego dwa tysiące lat starożytnego pucharu. Mógłby go sprzedać i zarobić grube miliony. W pewnej chwili dociera do małego jeziorka z wodospadem. Schodzi pod wodę i widzi tam dwie jaskinie. Puchar znajduje się w jednej z nich. Do której powinien wpłynąć archeolog? Szybko, kończy mu się powietrze!
Mężczyzna musi wpłynąć do jaskini z lewej strony. Wydobywają się z niej bąbelki powietrza, a to oznacza, że w środku znajduje się suchy ląd. Na chodniku siedzi trzech mężczyzn. Wszyscy mają podarte ubrania i wyglądają na przemęczonych. Liczą na to, że przechodnie sypną im trochę grosza. Ale wszyscy omijają ich szerokim łukiem, ponieważ jeden z nich tylko udaje bezdomnego. Ludzie to widzą i nie chcą litować się nad oszustami. Kto udaje bezdomnego? Spójrz na tego łysego mężczyznę. Ma na nadgarstku smartwatcha. Regina już od kilku godzin błąka się po pustyni. Piasek jest tak gorący, że nie da się go nawet dotknąć. W oddali dziewczyna zauważa namiot. To na pewno nie Fata Morgana. Przyspiesza kroku i po chwili dociera na miejsce. Tam znajduje butelkę z wodą, dwa jajka i patelnię. W pierwszej kolejności zaspokaja pragnienie. Teraz przyszła pora zająć się burczeniem w brzuchu. Nie powinno się jeść surowych jaj, bo można się zatruć. Dziewczyna postanawia więc je usmażyć. Rusza na poszukiwania chrustu do rozpalenia ogniska, ale na bezkresnych wydmach niczego nie znajduje. Jak w takim razie przyrządzić jajka? Wystarczy, że Regina położy patelnię na gorącym piasku. Słońce jeszcze ją dogrzeje i będzie można usmażyć na niej jajka. Po wyjściu spod prysznica Artur zorientował się, że zgubił obrączkę. Wygląda na to, że wpadła do odpływu. O nie! Jego żona lada moment wróci do domu i na pewno zauważy brak pierścionka. Kobieta weszła do łazienki, spojrzała na męża, kazała mu się odwrócić i wyciągnęła obrączkę z jego włosów. Zaplątała się tam w trakcie kąpieli. Skąd wiedziała, gdzie jest zguba? Artur stał przecież zwrócony twarzą do niej. Za Arturem wisi lustro. Żona zobaczyła w nim odbicie obrączki. Dwóch wpływowych producentów filmowych je śniadanie w drogiej restauracji. Omawiają budżet sequela filmu, który okazał się wielkim hitem i zarobił pięćset milionów dolarów. Rozmawiają szeptem, ponieważ wspominają o ważnych szczegółach scenariusza. Producenci podejrzewają, że ktoś może ich podsłuchiwać. Nie mylą się. Rzeczywiście kilka ciekawskich osób przysłuchuje się rozmowie. O kogo chodzi?
Facet przy sąsiednim stoliku trzyma czasopismo obrócone do góry nogami. Ewidentnie go nie czyta. Na pewno podsłuchuje producentów. Ta dziewczyna przy barze jest dziennikarką. Z jej plecaka wystaje obiektyw kamery. Widzisz? Opublikuje filmik, a internauci odczytają rozmowę z ust producentów. A ten pan jest co prawda pochłonięty jedzeniem sałatki, ale spod jego czupryny wystaje mikrofon. W kolejce po lody stoi trzech mężczyzn. Jeden z nich odbiera właśnie rożek od sprzedawczyni. Za nim stoi ewidentnie poddenerwowany chłopak. Trzyma ręce w kieszeni, a trzeci facet spogląda na coś przez lornetkę. Który z nich jest policjantem? Spójrz na pierwszego mężczyznę. Wystaje mu z kieszeni radio. Gdzie moja kasa? Krzyknął właściciel restauracji. Zostało pół godziny do zamknięcia, a w kasie nie ma ani grosza. Na zmianie było trzech pracowników, ale wszyscy się zaklinają, że nie wzięli pieniędzy. Twierdzą, że w ogóle nie było klientów. Szef im nie wierzy i mierzy ich wzrokiem, próbując ustalić, kto jest złodziejem. Laura jest ubrana w dżinsy i modną koszulkę, ma okulary przeciwsłoneczne i drogi telefon. Michał jest ubrany w drogie markowe ciuchy, a Sara ma na sobie zwykłą kurtkę i długą spódnicę. Kto podwędził pieniądze z kasy? Wszyscy mówią prawdę. Spójrz na tabliczkę w drzwiach. Jest na niej napisane otwarte, a to oznacza, że przechodnie widzą napis zamknięte. Pracownicy zapomnieli ją odwrócić i dlatego do restauracji nie wszedł żaden klient. Rozgwieżdżone niebo, świeże, chłodne powietrze, wydmy aż po horyzont i namiot. To miejsce wygląda jak z bajki. Marta zawsze chciała spędzić noc na pustyni. Dziewczyna fotografuje gwiazdy, popija herbatę z termosu i cieszy się tą chwilą. To idealna noc, zbyt idealna. Uśmiech znika z twarzy dziewczyny. To wszystko jest tylko ułudą. Jakie dwie rzeczy wskazują na to, że Marta śni? Na niebie świecą dwa księżyce, a w Martę wpatruje się krab. A przecież na pustyni spotkać można co najwyżej skorpiona. Magda ocknęła się w jakimś nieznanym miejscu. W pomieszczeniu znajduje się mnóstwo śmieci. Na suficie miga czerwona lampa. Coś musiało się tu stać. Magda może uciec tymi drzwiami, są otwarte. Ale chwileczkę, przydałoby się wziąć ze sobą kilka przydatnych rzeczy. Dziewczyna może wybrać tylko dwa przedmioty. Które?
Magda musi wziąć ze sobą sprzęt do nurkowania i maskę. A dlaczego? Za oknem pływają ryby, dziewczyna znajduje się pod wodą. Majewscy i Jankowscy jadą na wakacje. Które małżeństwo ma córkę? Przyjrzyj się walizkom. Majewscy mają tylko dwie, a Jankowscy trzy. Dodatkowy bagaż z pewnością należy do ich córki, która pewnie tylko na chwilę oddaliła się od rodziców. A teraz wybierzmy się do Norwegii. Po świętach dwie siostry bliźniaczki, Alicja i Ada, pojechały w odwiedziny do mamy. Jedna z nich ma chłopaka z Tajlandii, któremu złożyła wizytę przed wylotem do Norwegii. O którą dziewczynę chodzi? Norwegia to zimny kraj na północy. W przeciwieństwie do swojej siostry, Ada jest opalona. Prawdopodobnie dlatego, że była na wakacjach w jakimś ciepłym kraju, na przykład w Tajlandii u swojego chłopaka, a więc to musi być ona.